Siemanko, witam was bardzo serdecznie na moim kanale Paweł Wicki Gamer. W dzisiejszym #4 odcinku nagram dla was serię z Osu, którą tak lubicie i kochacie. Ale zanim to jeszcze pozdrowię od siebie wszystkich moich najlepszych widzów, a są to moi najlepsi widzowie. Pozdrawiam niniejszym Dobrowola i Podłogę, pozdrawiam jego dziewczynę Klaudię, pozdrawiam XFK, pozdrawiam Robaliniego Live'a, pozdrawiam Wojtka Olejniczaka, pozdrawiam Krystiana Kirschnera 497, skip, pozdrawiam Golfa Wulkanowego, pozdrawiam Semka Piotra Kusińskiego, pozdrawiam Dominika Szczepańskiego, pozdrawiam Krewonka, pozdrawiam Alanka, pozdrawiam Quizziego, pozdrawiam Boholdiego, Moczholdiego, Doholdiego, Demonstera, Daszynka, Dafretkownicę, Kipę. No i niestety zawiodłem tutaj. No i to wszystko z tych moich pozdrowień. Teraz zaczynamy grać Osu na bardzo trudnym poziomie. No i niestety znowu zawiodłem, a blisko byłem tego rekordu. I pozdrawiam wszystkich, którzy chcieli zostać przeze mnie pozdrowieni. Jeszcze raz ten sam poziom muszę ukończyć. Muszę pouzupełniać tutaj misję w tej grze, bo dlatego, że będę potrzebował ukończyć je do końca. Back to menu. Wybiorę se to pomarańczowe. Lecimy dalej. O, tego jeszcze nie próbowałem. Ta mina mówi wszystko, że to słabo mi idzie. Ostatnio mi dosyć lepiej szło, ale teraz czuję, że to nie jest moja gra. O, i jeszcze używam tych strzałek, jak widzicie tutaj na laptopie.
Ten X oznacza, że się mylę. Widzowie, jeżeli chcecie więcej takich filmików, to nie krępujcie się i śmiało przybijajcie mi więcej łapek w górę i subskrypcji i więcej komentarzy piszcie, żebym ja dla was te serie mógł nagrywać. Bo też będzie wiele takich innych serii, które będę mógł nagrywać, takie jak Brawl Stars albo Gothica 1, 2 i 3. Trzy części, ponad 150 godzin pełnej zabawy. Kwestię orków musimy wyjaśnić i takie tam. Dobrze, że to nie God of War, bo przy God of Warze bym poległ. A tutaj mogę przynajmniej coś zrobić. Ten filmik może będzie trwać z 5-6 minut, tak gdzieś do 7 minut. Zobaczycie, jak mi dobrze pójdzie. Te poziomy są tutaj odblokowane za pomocą tych oto strzałek, skąd mogę wybierać różne poziomy i dzięki temu wiemy, co mogę zrobić. No i niestety przegram. Wybieram coś innego. Skip. Co się stało? Wywaliło mnie. Osu, nigdy mi się tak nie robiło. To jest hit po prostu. Welcome to Osu. Witamy znów z powrotem. Weźmy na przykład sobie to. A może ja wyszłem przez przypadek?
No drobna też dałem.
Kto wie. Dobra, inny poziom wybieramy, bo ten ewidentnie mi nie wychodzi.
Dlatego pełno było dużo.
O, ten poziom będzie lepszy.
A jakby było 14,
Skip. I znowu się wszystko rozpadło w przestrzeni kosmicznej. Dobra, wybieram inny poziom. O, ten pomarańczowy będzie dobry. O, te warzywa, te owoce świetnie mi wychodzą. Tych strzałek będę używał. Skupiam się tutaj, żeby móc złapać te owoce. Bo jak wiecie, to jest bardzo ciężkie i muszę tutaj pokazać minimum swoich możliwości. Dobra, jeszcze raz spróbujmy. Skip.
Przynajmniej wtedy miałem ocenę D, ale teraz coś czuję, że to nie będzie reupload tamtej dobrej akcji. Przy tym jak skończę, to mi się wydaje, że będziemy powoli kończyć ten filmik, bo na razie jak widzicie słabo mi wychodzi. No i niestety to już wszystko na tyle. Dobra, powoli będziemy wychodzić z tej gry. Za głośna muzyka. Exit. See you next time. No dobra, to na dzisiaj tyle na tym moim filmiku. Jeżeli podobał wam się mój jakże przefajny odcinek z hashtag czwartego odcinka z Osu, to wiecie co robić.
Nie, bo jeszcze 3 buty założysz, no ale
Dawajcie mi łapkę w górę, a jak nie, to trudno. Subskrybujcie dalej mój kanał, żebyście byli dalej na bieżąco z moimi filmikami na moim kanale Paweł Wicki Gamer. No i co, ja wam nie przedłużam dalej czasu spędzonego z rodziną i ze znajomymi. Trzymajcie się ciepło, cześć i pa. O i PS, pozdrawiam jeszcze Wydupca i pozdrawiam Oskara Oskara i pozdrawiam jeszcze Jakuba Niekubę. To tyle na dzisiaj. Mówiłem, że 7 minut będę nagrywał, no to na dzisiaj tyle z tej mojej serii. Następna seria będzie innym razem. Trzymajcie się i pa pa. Cześć.